Czytanie z Dziejów Apostolskich. Do Listry nadeszli Żydzi z Antiochii i z Ikonium. Podburzyli tłum, ukamienowali Pawła i wywlekli go za miasto, sądząc, że nie żyje. Kiedy go jednak otoczyli uczniowie, podniósł się i wszedł do miasta, a następnego dnia udał się razem z Barnabą do Derbe. W tym mieście głosił Ewangelię i pozyskali wielu uczniów, po czym wrócili do Listry, do Ikonium i do Antiochii, umacniając duszę uczniów, zachęcając do wytrwania w wierze, bo przez wiele ucisków trzeba nam wejść do Królestwa Bożego. Kiedy w każdym kościele wśród modlitw i postów ustanowili im starszych, polecili ich Panu, w którego uwierzyli. Potem przeszli przez Pizydię i przybyli do Pamfilii. Nauczali w Pergę, zeszli do Attalii, a stąd odpłynęli do Antiochii, gdzie za łaską Bożą zostali przeznaczeni do dzieła, które wykonali. Kiedy przybyli i zebrali Kościół, opowiedzieli, jak wiele Bóg przez nich zdziałał i jak otworzył poganom podwoje wiary. I dość długi czas spędzili wśród uczniów. Oto Słowo Boże.
Bogu niech będą dzięki.
Niech wierni Twoi głoszą Twe królestwo.
Niech wierni Twoi głoszą Twe królestwo.
Niech Cię wielbią, Panie, wszystkie Twoje dzieła i niech Cię błogosławią. Niech mówią o chwale Twojego królestwa i niech głoszą Twoją potęgę.
Niech wierni Twoi głoszą Twe królestwo.
Niech wierni Twoi głoszą Twe królestwo, aby synom ludzkim oznajmić Twoją potęgę i wspaniałość chwały Twojego królestwa. Królestwo Twoje królestwem wszystkich wieków, przez wszystkie pokolenia Twoje panowanie.
Niech wierni Twoi głoszą Twe królestwo.
Niech wierni Twoi Twe królestwo. Pan jest wierny we wszystkich swoich słowach i we wszystkich swoich dziełach święty. Niech usta moje głoszą chwałę Pana, a Jego święte imię niech wielbi wszystko, co żyje.
Niech wierni Twoi głoszą Twe królestwo.
Niech wierni Twoi głoszą Twe królestwo. Alleluja, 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 alleluja.
Alleluja. Trzeba, by wywyższono Syna Człowieczego, aby każdy, kto w Niego wierzy, miał życie wieczne.
Alleluja, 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 alleluja.
Alleluja. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus powiedział do swoich uczniów: pokój zostawiam wam, pokój mój wam daję. Nie tak, jak daje świat, ja wam daję. Niech się nie trwoży serce wasze, ani się nie lęka. Słyszeliście, że wam powiedziałem, odchodzę i przyjdę znowu do was. Gdybyście mnie miłowali, rozradowalibyście się, że idę do Ojca, bo Ojciec większy jest ode mnie. A teraz powiedziałem wam o tym, zanim to nastąpi, abyście uwierzyli, gdy się to stanie. Już nie będę z wami i nie będę wiele mówił. Nadchodzi bowiem władca tego świata. Nie ma on jednak nic swego we mnie. Ale niech świat się dowie, że ja miłuję Ojca i że tak czynię, jak mi Ojciec nakazał. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Niech się nie trwoży serce wasze, ani się nie lęka. Te słowa dzisiaj kieruje, jak słyszeliśmy, Pan Jezus do swoich uczniów. Dlaczego? Dlatego, że przygotowuje ich powoli na niebowstąpienie. Uczniowie rzeczywiście są wystraszeni, są zatrwożeni, bo co dopiero przeżyli mękę swojego mistrza, co dopiero widzieli go na krzyżu. Jeszcze nie bardzo rozumieją sprawę zmartwychwstania, trudno im było go poznać. I znowu Pan Jezus mówi, no, że gdzieś idzie. Uczniom jest dobrze z Panem Jezusem. Czują się bezpieczni, czują się silni, czują się odważni. Wiedzieli, jak się zachowywali, kiedy właśnie była męka i krzyż Chrystusa.
Dlatego właśnie się tego lękali. I Chrystus mówi: pokój zostawiam wam, pokój mój wam daję. Odchodzę i przyjdę znowu do was. Gdybyście mnie miłowali, rozradowalibyście się, że idę do Ojca. To są słowa otuchy, słowa siły, słowa do tego, żeby właśnie apostołowie przejęli po Chrystusie całą Ewangelię. I rzeczywiście to zrobili. Mamy przykład świętego Pawła, który dzisiaj działa znowu w Listrze, ale znowu ma kłopoty. Żydzi ciągle idą za nim, ciągle dybią na jego życie. Niedawno żeśmy słyszeli, jak właśnie podburzyli pobożne niewiasty i wpływowych ludzi, żeby właśnie pozbyć się Pawła. Dzisiaj słyszymy, że właśnie podburzyli tłum, który słuchał chętnie świętego Pawła. Ale właśnie wystarczy jeden człowiek czy paru, żeby to, co jest święte, zburzyć w imię swojej świętości. Jakże właśnie nieraz łatwo wykorzystać w cudzysłowie złą świętość, złą pobożność do tego, żeby właśnie walczyć z Panem Bogiem. Dlatego daje Pan Jezus te wskazówki swoim uczniom, aby wytrwali. Wytrwali w tej prawdziwej wierze. Żeby rzeczywiście byli apostołami Ewangelii, czyli dobrej nowiny. Nie swojej Ewangelii, ale Ewangelii Chrystusa. Dlatego prośmy właśnie w czasie tej mszy świętej, abyśmy właśnie w tym czasie również się wzmocnili poprzez Słowo, tak jak to zrobili dzisiejsi uczniowie. Byśmy tak jak oni i tak jak umiemy według swoich naturalnych darów umieli głosić Słowo Boże. Bo w ten sposób sami stajemy się silniejsi. Pokój zostawiam wam. Amen.